Myśleliście, że trzysta sześćdziesiąt od Phanteksa jest wydajna? No to teraz wchodzi dwieście czterdzieści i mówi: potrzymajcie mi piwo. Wiem, że wszystkich interesuje wydajność, ale najpierw zerkniemy sobie na opakowanie. Na tym niezwykle gustownym kartonie znajdziemy między innymi informacje o sześcioletniej gwarancji oraz o tym, że konstrukcja jest oparta na rozwiązaniach Asetek. W skrócie, jest to firma, która dostarcza gotowe elementy do chłodzeń wodnych AiO i korzysta z nich wiele popularnych producentów do budowy chłodzeń C P U, ale także AiO dla kart graficznych. A co dostajemy w zestawie? No jest dosyć bogato. Mamy oczywiście samo chłodzenie wraz z zestawem montażowym i pastą termoprzewodzącą. Znalazły się także dwa wentylatory phanteks T trzydzieści, przedłużki i adaptery, trzy organizery do węży i nie mogło oczywiście zabraknąć covera na blokopompkę. Wentylatory dołączane do zestawu to absolutna topka. Phanteksy T trzydzieści to najwydajniejsze wentylatory, jakie możecie kupić, co potwierdzają moje testy, na które Was serdecznie zapraszam. Śmigła wyróżnia niestandardowa grubość, ponieważ mierzy trzydzieści milimetrów zamiast dwudziestu pięciu. Taki zabieg pozwolił Phanteksowi na znaczne zwiększenie ciśnienia statycznego i przepływu powietrza. Do budowy T trzydzieści wykorzystano polimery ciekłokrystaliczne. Materiał ten ma większą odporność oraz sztywność, co zapewnia wysoką stabilność i lepsze tłumienie drgań. Wentylatory standardowo pracują z maksymalną prędkością dwa tysiące R P M, ale mamy dostępne jeszcze dwa dodatkowe tryby. Advanced, który zwiększa nam obroty do trzech tysięcy oraz Hybrid, który ogranicza je do tysiąca dwustu i umożliwia nam skorzystanie z trybu półpasywnego. Wentylatory możemy połączyć ze sobą szeregowo. Mamy męskie oraz żeńskie wtyczki P W M, dzięki czemu do płyty głównej podłączamy tylko jeden wentylator. Dodatkowo w zestawie dostajemy półmetrową przedłużkę oraz rozgałęźnik typu Y na dwa wentylatory. No jak mamy takie wentylatory, to aż prosiło się o jakąś grubszą chłodnicę. No i jest. Co my tutaj mamy? Grubasa trzydziestoośmiomilimetrowego, ale to nie wszystko, co rzuca się w oczy w tej chłodnicy, ponieważ są jeszcze finy, które są ogromne, są przepotężne i jak porównamy sobie do takiego Be Quieta na przykład dwieście czterdzieści milimetrów, no to różnicę widać gołym okiem. Dodatkowo, przez to, że te finy są szersze i większe niż zwykle, no to jak widać mamy trochę mniej tych kanalików, którymi płynie ciecz w chłodnicy. Zabrakło mi tutaj, tak jak w poprzedniku zresztą też, zabezpieczenia finów przed przekręceniem przez śruby. I co się stało? Oczywiście Bartek uszkodził finy, przekręcając wentylatory. Jak do tego doszło? Już tłumaczę. W zestawie dostajemy osiem śrub trzydzieści sześć milimetrów i osiem trzydzieści dziewięć.
Ja tego w ogóle nie ogarnąłem, w instrukcji jest to napisane swoją drogą, nie zajrzałem do niej i zacząłem przekręcać wentylatory jak leci. I okazało się, że trafiłem na nie tą śrubę, co powinienem, ponieważ trzydzieści sześć milimetrów służą do przykręcania T trzydzieści solo, a trzydzieści dziewięć są po to, że kiedyś w przyszłości, jak kupimy sobie ramki R G B od Phanteksa, których w zestawie tutaj nie ma, to będziemy mogli je przykręcić. No, to już się stało, jest to po części moja wina, ale z drugiej strony jak byłoby to zabezpieczenie, no to śruba by się zatrzymała na nim i by nie uszkodziła finów. Nie są to jakieś duże uszkodzenia, e, po prostu fin się lekko wgniótł, chłodzenie jest szczelne, ale niestety stało się to i jest mi bardzo przykro. No i warto jeszcze tutaj wspomnieć o bardzo ważnej kwestii, ponieważ musicie być świadomi, że jak mamy takie T trzydzieści, które są grube i mamy chłodnicę, która jest jeszcze grubsza, no to logicznym jest, że tworzy nam się niezła kanapka i tutaj mamy sześćdziesiąt osiem centymetrów. Jest to zdecydowanie więcej niż możecie znaleźć w takich normalnych iOSach do kupienia na rynku i weźcie to pod uwagę i zobaczcie w ogóle, czy to chłodzenie Wam wejdzie do obudowy. W ogóle to istnieje jeszcze zwykła wersja Glaciera One dwieście czterdzieści i tam zastosowano zwykłe wentylatory i chłodnicę typu Slim, także mamy tutaj zupełnie inne chłodzenie. I myślicie, że zastosowanie trzydzieści osiem milimetrów chłodnicy plus T trzydzieści to przypadek? Nie sądzę. Pod obudową bloku, rzecz jasna z tworzywa sztucznego, kryje się pompa, która pracuje maksymalnie z prędkością dwa tysiące osiemset R P M, a do jej zasilania posłuży nam złącze czteropinowe P W M. Jednocześnie umożliwia nam ono regulację, jak i odczyt prędkości obrotowej pompy. Podstawa bloku to czysta miedź bez niklowania i jest szlifowana centrycznie. Wracając do bloku, nie możemy zapomnieć o przepięknym coverze, który dostajemy w zestawie. Dalej jest to plastik, ale tym razem w takim szarym kolorze. Mamy oczywiście hartowane szkło, już całe wypalcowane przeze mnie i pod spodem efektowne podświetlenie A R G B z efektem nieskończonego lustra, coś pięknego. Żeby ten efekt w ogóle był widoczny, no to musimy podpiąć to do płyty głównej i do tego będzie nam potrzebny taki adapter, który otrzymujemy, e, w zestawie od Phanteksa. Tak to się zdejmuje, schodzi bardzo łatwo. Tutaj mamy te magnesiki oraz, co ciekawe, piankę, która wygłusza naszą pompkę. Fajna sprawa. Montaż chłodzenia jest tutaj bajecznie prosty. Mamy backplate, musimy go przyłożyć od tyłu płyty głównej, od drugiej strony przykręcamy cztery dystanse i już możemy montować nasze chłodzenie. Co ważne, blok posiada preaplikowaną pastę termoprzewodzącą i z uwagi na to, że ona może mieć jakieś zanieczyszczenia, a w zestawie dostajemy dużą tubkę od Phanteksa takiej pasty, no to polecam ją zetrzeć i nałożyć po prostu nową. E, kompatybilność, blok jest spory, ale nie zauważyłem, żeby kolidował z pamięciami RAM czy, e, sekcją zasilania płyty głównej, a mój Strix ma tą sekcję dosyć rozbudowaną, także tutaj jak najbardziej na plus. Węże mamy tutaj gumowe w czarnym, bardzo wysokiej jakości oplocie o długości czterdzieści centymetrów, czyli ok jak na taką chłodnicę. Dodatkowo w zestawie dostajemy trzy takie klipsy, organizery do przewodów i polecam z nich korzystać. Wyglądają świetnie i w ogóle poprawiają estetykę w naszym, e, komputerze. Nie ma takiej sytuacji, że jeden przewód idzie w jedną, drugi w drugą i mamy kompletny rozgardiaż. Także jak najbardziej takie akcesoria na plus. No i chyba to wszystko. Możemy przejść do testów, które naprawdę są bardzo ciekawe. To jest niesamowite, niewiarygodne i brakuje mi słów, co tutaj się stało. Już przy pierwszym teście phanteks z chłodnicą dwieście czterdzieści milimetrów pokonuje wszystkie chłodzenia w zestawieniu. Jeszcze lepiej jest przy kolejnym teście. Zobaczcie tylko na te obroty. Przy trzydziestu dziewięciu decybelach te trzydziestki zdołały rozpędzić się do aż tysiąca pięciuset R P M, co jest rewelacyjnym wynikiem. Co do wydajności, no to trudno tutaj porównać to chłodzenie do dwustu czterdziestu, jak oferuje ono wydajność zdecydowanie lepszą od konstrukcji z chłodnicami trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Wow! Logicznym jest, że wyniki dla tysiąca pięciuset R P M będą identyczne z poprzednim testem. Pomimo że Glacier w tym przypadku musiał uznać nieznaczną wyższość większego brata, to widać tutaj potęgę wentylatorów T trzydzieści. Zobaczcie na tą kulturę pracy, tutaj po prostu nie ma co zbierać i nawet chłodzenia powietrzem muszą klęknąć przed Phanteksem. No to zobaczmy, co dzieje się przy maksymalnych obrotach. Ze względu na tryby wentylatorów przeprowadziłem testy na dwóch nastawach, dwa tysiące oraz trzy tysiące R P M. No i tutaj mamy dwa oblicza Phanteksa. Wydajnie i cicho oraz trochę wydajniej plus odrzutowiec gratis. Trochę więcej ciepła i znormalizowane trzydzieści dziewięć decybeli? Proszę bardzo, żaden problem. Kolejny raz bezkonkurencyjny. A maksymalne obroty? Dalej jest to poziom chłodzeń trzystu sześćdziesięciu milimetrowych i lepszy jest tylko większy brat z tej samej stajni. Ale jak zerkniemy na niebieskie słupki głośności, to no według mnie jest to totalna deklasacja wszystkiego. Podobnie jak w poprzednich testach, zwiększenie obrotów do trzech tysięcy nie jest zbyt opłacalne. Pod względem głośności pompki bohater dzisiejszego materiału nie wypada już tak dobrze. Jest to trzydzieści pięć i pół decybela, poziom Silent Loopa sto dwadzieścia, czyli pompkę da się już zdecydowanie usłyszeć i dla niektórych może być to dźwięk nieprzyjemny. Natomiast żadnych zastrzeżeń nie mam co do nawiewu, które generuje chłodzenie na sekcję zasilania płyty głównej. Wynik bardzo dobry i nie ma się do czego przyczepić. Wiecie co? Brakuje mi słów, żeby opisać, jak zaskoczyło mnie to chłodzenie pod względem wydajności. No nie spodziewałem się poziomu lepszego od chłodzeń trzystu sześćdziesięciu milimetrowych. To jest chore, kto to tworzy? No i teraz pewnie spodziewacie się jakiejś ceny wywalonej w kosmos i muszę wam powiedzieć, że jesteście w błędzie, ponieważ co ciekawe, to chłodzenie kosztuje mniej od modelu trzysta sześćdziesiąt M P H, którego ostatnio testowałem, ponieważ jego cena to niecałe dziewięćset złotych. Niecałe dziewięćset złotych, gdzie same te trzydziestki kosztują prawie trzy stówy. Żeby nie było, to i tak jest cena wysoka, ale zwróćcie uwagę na to, że jednak jest to produkt premium. Mamy świetnej jakości wentylatory, Dobrej jakości chłodnicę, grubą przede wszystkim. No dodatkowo ta wydajność i sześć lat gwarancji, no to to musi kosztować. Jedyne co w tym chłodzeniu mi się nie podoba, to to, że nie możemy wymienić płynu w przyszłości oraz nie do końca pasuje mi charakterystyka pompki. Już nie chodzi o samą głośność, bo te trzydzieści pięć i pół decybela to nie jest za dużo, ale zwracam uwagę na to, że jest to po prostu zupełnie inny typ dźwięku niż na przykład taki Be Quiet czy Navis. To samo wspominałem przy okazji recenzji trzysta sześćdziesiąt M P H Phanteksa. No i musicie to brać pod uwagę. Oczywiście możecie sobie obniżać obroty pompki bez problemu, to na pewno dużo ratuje w takiej sytuacji. Ale uspokajam, że bez problemu tak czy inaczej mogę wysiedzieć przy tym chłodzeniu i cieszyć się bardzo dobrą, bardzo wysoką wydajnością i jakością wykonania. No i chyba to wszystko. Nie będę Was dłużej zanudzał. Jeśli tylko macie miejsce na tego kolosa w obudowie, no to Glacier One dwieście czterdzieści z wentylatorami T trzydzieści Was nie zawiedzie i będziecie z niego na pewno zadowoleni. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Do następnego razu. Cześć!